Jutro jest mój ostatni pełny dzień tutaj w Hiszpanii. We wtorek zabieram moje koty i jedziemy do...
To jest najlepsza rzecz, którą tutaj zrobiłam. Jesteśmy i czekamy teraz na transport.
Dzień dobry, dzień dobry. Piękne słoneczko. Jutro jest mój ostatni pełny dzień tutaj w Hiszpanii i postanowiłam, że spędzę dzień na plażowaniu. Teraz jest absolutnie piękna pogoda. Mam nadzieję, że pogoda jutrzejsza mnie nie zawiedzie. Pojutrze, we wtorek, zabieram moje koty i jedziemy do Polski. Mówię jedziemy do Polski, a nie wracamy do Polski, dlatego że po pierwsze to one nigdy w Polsce nie były, ale poza tym ja też tak myślę, że ja jadę do Polski, a jeszcze nie wracam. <laughs> Na stałe. Coś mi się wydaje, że za bardzo mi się tutaj spodobało w tej Hiszpanii. Myślę sobie, że będę jeszcze eksplorować tą opcję. Zobaczę jeszcze, co tam na świecie jest dostępne. A teraz, po 4 miesiącach, które spędziłam tutaj w Hiszpanii, niedaleko Barcelony, w absolutnie przepięknym miejscu, bardzo blisko plaży. Byłam na plaży, słuchajcie, przynajmniej raz dziennie, prawie każdego dnia. I jestem zachwycona. To nie mam za dużo. Naprawdę plaża, morze, takie spacerowanie po piasku to jest absolutnie coś fantastycznego i ja uwielbiam. A teraz jadę do Polski i czeka mnie zupełnie nowy rozdział, dlatego że planuję w tej Polsce mieszkać przez kilka lat. Wobec czego pierwsze kilka miesięcy, które mnie czekają, to będzie przystosowywanie domku na wsi po moich dziadkach do przyjemnego, ładnego i wygodnego mieszkania. Plan mam taki, żeby wykorzystać jak najwięcej z tych rzeczy, które tam są. Mam nadzieję, że za dużo mebli nie będę musiała kupować, ale też ja wiem, że tam meble są, ale to są takie, wiecie, stare meble, których no, to nie są antyki. <laughs> <laughs> których będzie żal. Te meble chciałabym wykorzystać do maksimum, ale też chcę, żeby one spełniały funkcje, które mnie są potrzebne, wobec czego czeka mnie sporo przeróbek, sporo budowania szafek, sporo dekorowania i na to dekorowanie to cieszę się najbardziej. I to jest coś, co mnie w tej chwili naprawdę mega kręci. Ja mówię przystosowywanie, dlatego że to nie będzie jakiś wielki remont. Nie planuję wielkich remontów, ale jednak mimo wszystko po to, żeby zamieszkać w domu, w którym nikt nie mieszkał przez kilkanaście lat, będzie jednak sporo pracy. Ale to jest taka praca, na którą ja się naprawdę bardzo cieszę i która będzie bardzo ciekawa. Cieszę się też na dekorowanie z tego względu, że postanowiłam wykorzystać wszystkie pomysły, jak najwięcej, może nie wszystkie, ale jak najwięcej tych pomysłów, które zawsze miałam na dekorowanie swoich mieszkań i nigdy nie miałam możliwości, dlatego że mieszkałam w mieszkaniach, które były wynajmowane. Wiadomo, że w momencie, kiedy są mieszkania wynajmowane, to ma się sporo ograniczeń, natomiast tutaj będę mogła pomalować ściany na taki kolor, jaki mi się podoba i będę mogła sobie zrobić tam, co będzie mi się podobało. Nie mogę się doczekać. Jest sporo takich rzeczy, które wymyśliłam i nie wiem, czy one będą dobrze wyglądały. Wizję kuchni już mam, wizję łazienki już mam, wizję swojej sypialni już mam, wizję tego, jak chcę, żeby wyglądało moje studio z tyłu za mną w momencie, kiedy będę nagrywać, już mam. Myślę sobie, że to będzie postępowało dosyć dynamicznie, ale na samym początku będę też potrzebowała trochę pomocy i przyjedzie mój tata, który na chwilę przyjedzie i pomoże mi z jakimiś cięższymi pracami, grubszymi rzeczami, których nie dam rady zrobić sama. Na pewno będzie tam trzeba jakoś przystosować do życia łazienkę, bo ta łazienka jest taka, no nie wiadomo, co tam się <laughs> dzieje. Ciekawa jestem, jak mi się tam będzie mieszkało. To będzie zupełnie coś innego dla mnie. Ja do tej pory mieszkałam zazwyczaj w miastach, chociaż nie. Jak mieszkałam w Irlandii, to był taki okres, kiedy mieszkałam w takiej zupełnie maleńkiej wioseczce, może 12 domów na krzyż. I to było fajne, bo tam były takie miejsca spacerowe, tam był kanał, po którym pływały sobie stateczki. Także to było bardzo fajne miejsce właśnie ze względu na to, że było blisko przyrody. I teraz też jadę do wioski, w której będę bardzo, bardzo blisko przyrody. I to mnie bardzo cieszy. Myślę sobie, że tego mi bardzo brakowało przez ostatnie lata w Katarze. Tutaj będę miała bardzo dużo przyrody wokół siebie. <laughs> I też takiej przyrody, wiecie, jak muchy, komary, od których już się bardzo odzwyczaiłam. Jak mnie pogryzły komary tutaj w Hiszpanii, to byłam zaskoczona w ogóle, <laughs> że coś takiego istnieje. To będzie ciekawa przygoda i to na pewno będzie ciekawy rozdział mojego życia. Poza tym, że będę organizować ten dom, to też będę organizować swoją pracę tam. Mimo tego, że jest dzisiaj piękna pogoda i naprawdę jest mi tutaj przesympatycznie i fantastycznie mi się tutaj siedzi na plaży i spaceruję po tej plaży. Tak jak zwykle robiłam sobie spacerek 5-kilometrowy, tak tym razem dzisiaj chyba zrobiłam ponad 9 kilometrów. Właśnie dlatego, że jest taka absolutnie przecudowna pogoda. To jednak, słuchajcie, jednak ten nowy rozdział Bardzo mnie kręci, bardzo mnie jara i myślę sobie, że to będzie coś rewelacyjnego. A na razie poleżę sobie tutaj na plaży, może trochę do zachodu słońca. Dokończę pakować moje walizki. Mam walizeczkę jedną, właściwie walizki już spakowałam i wysłałam. Wysłałam dużo paczek InPostem też. Wyślę, mam ostatnie dwa pudełka, które zamierzam wykorzystać na takie lżejsze trochę rzeczy i ostateczne rzeczy, które jutro jeszcze wrzucę na samym końcu i zamierzam je wieczorem nadać, tak żebym we wtorek, w momencie kiedy już będę wyjeżdżać, będę miała ze sobą tylko koty, komputer, podręczną walizkę, którą muszę dobrze zważyć, bo bardzo mało kilogramów mam w tej podręcznej walizce, tylko 8. Wiem, że Wy jesteście przyzwyczajeni, ale ja do tej pory latałam Qatar Airways, a tam były dużo mniejsze ograniczenia wagowe. No i też nie wiem, czy będą bardzo restrykcyjni w tych liniach lotniczych, czy też nie. Zobaczymy. Nie wiem, czy będę na tyle miała przestrzeni mentalnej, żeby nagrywać coś z tego przewożenia kotów, bo pierwsza moja podróż z kotami, która odbyła się z Kataru tutaj do Hiszpanii, naprawdę była spokojna, bez żadnych nieprzyjemności, bez żadnych trudności. Już się zorganizowałam na to, żeby zabrać swoje koty. Już mam zorganizowanego kierowcę, który mnie zabierze. Tutaj jest niedaleko na lotnisko, więc to nie powinno trwać długo. Ale też mam nadzieję, że moje koty w miarę jakoś to przeżyją, tak samo jak całkiem sprawnie im to poszło ostatnio. A potem tam zaraz też będę zaopiekowana z lotniska, więc będzie spoko. Mamy później z lotniska z Warszawy trochę kilometrów, jestem dobrej myśli. Najważniejszą zasadą dla mnie, jeśli chodzi o transport moich zwierzaków, jest to, żeby one były spokojne. A one będą spokojne wtedy, kiedy ja będę spokojna. Wobec czego ja rano chill, dam im rano jedzonko o 6, wyjątkowo wcześnie, po to, żeby zdążyły się załatwić, żeby nie było przykrych niespodzianek w klatce i żeby nie musiały z tym siedzieć, bo to im będzie tak naprawdę najbardziej nieprzyjemnie. Trzymamy kciuki, żeby dobrze poszło.
Znowu kręcę vloga w niekorzystnych warunkach. Słoneczko za mną, mnie nie widać. Cienie dziwne na twarzy, trudno. Jakoś to będzie. Słuchajcie, pogoda przecudowna, przecudowna. Idę na ostatni trening na plaży. To jest najlepsza rzecz, którą tutaj zrobiłam, jak byłam przez te kilka miesięcy. Zapisałam się do takiej grupy, która ćwiczy 3 razy w tygodniu na plaży. I to było absolutnie rewelacyjne. Co prawda wycisk był ostry, naprawdę. Myślałam, że jak to jest grupa dla mam, bo o 9:30, to będzie, wiecie, tak lajtowo. Nie było. <laughs> Za każdym razem, po każdym treningu bolą mnie nowe mięśnie, o których istnieniu nie miałam pojęcia. Także jest naprawdę super. Poza tym czuję się świetnie po tych ćwiczeniach. No i poza tym, słuchajcie, ćwiczenie na plaży jest absolutnie rewelacyjne. To jest tak przyjemne, że choćby nie wiem, jakie były głupie te ćwiczenia, to i tak się to robi z przyjemnością. Ale też ciekawa rzecz. Są takie treningi, które bardzo mi się podobają w całości, a są takie, które uważam, że były beznadziejne. I zastanawiałam się nad tym, dlaczego, bo przecież zarówno wszystkie te ćwiczenia odbywają się tutaj na plaży, ale to chyba jak w życiu. Jak coś potrafię wykonać, to to lubię. I to jest fajne, przyjemne i nawet jeżeli to jest trudne i wymaga ode mnie wysiłku, to jest okej. Ale jeżeli są jakieś ćwiczenia, których w ogóle nawet nie potrafię wykonać, a jest takich sporo, <laughs> to wtedy uważam, że trening był okropny. Chociaż wcale nie. Przecież właśnie po to chodzę na te treningi, żeby uczyć się nowych umiejętności, żeby moje ciało uczyło się nowych umiejętności. Dlatego mimo tego, że to ostatni trening z tą grupą akurat i z tą trenerką, która jest rewelacyjna, to postanowiłam, że jednak zapiszę się na jakieś treningi albo znajdę sobie coś w YouTubie, tak jak robiłam to już wcześniej. I naprawdę się umówię ze sobą na 3 razy w tygodniu i nie ma bata. Co prawda zauważyłam, że faktycznie nawet jak ćwiczę w domu, to nie robię takiego wycisku sobie, jak tutaj, kiedy jestem z grupą, dlatego że, no nie wiem, jak się jest z grupą, to jakoś tak człowiek się porównuje i się tak bardziej stara. No ja tak mam. <laughs> Ale w domu nie bardzo.
<laughs> Dlatego jakoś to trzeba będzie zmodyfikować. Może się zapiszę do jakiejś grupy tam, gdzie będę mieszkać, ale tutaj na razie ostatni trening. Słuchajcie, pogoda jest po prostu tak przecudowna, ta okolica też jest absolutnie świetna. Te spacerniaczki, które tutaj są, deptaczki, bulwarki, absolutne cudo. I tu na plaży też, w tej okolicy, jest bardzo dużo drabinek, jest bardzo dużo takich dla dorosłych do ćwiczeń. Są też place zabaw dla dzieci, są też bramki do gry w piłkę nożną. Dlatego no, bardzo mi się podoba ta okolica. Coś mi się wydaje, że będę tu jeszcze wracać. Może na dłużej. Ale na razie jadę do Polski. Jadę do Polski i tam zaczynam swój nowy rozdział. Już prawie całkiem się spakowałam. Zostały mi jeszcze takie dwa pudła, do których wrzucam wszystkie te rzeczy, które zauważam, że leżą gdzieś w mieszkaniu. No i będę oczywiście też jeszcze dokładnie ważyć mój bagaż podręczny po to, żeby nie było żadnych problemów i niespodzianek. Jutro jest ostatni poranek, kiedy wstajemy i wszystko musi być dobrze zorganizowane. I ja już w głowie <clears throat> planuję kolejność ruchów, które będę wykonywać. <laughs> Naprawdę, to mi gwarantuje, że ten poranek będzie zupełnie spokojny i że będzie taki, może nie całkiem zrelaksowany, ale nie będzie jakiegoś niepotrzebnego stresu. Także już wiem, że najpierw muszę zrobić jedną rzecz, potem drugą rzecz. Na końcu dopiero włożyć koty do transporterów, żeby siedziały w nim jak najkrócej. Potem to, potem tamto, tak żeby też kombinuję z tym jak z puzzlami. Co będzie najlepiej zrobić najpierw, co będzie lepiej zrobić później. Uwielbiam mój mózg. <laughs> On sobie to wszystko sam robi, jak ja jestem na spacerze. Poranek przed wyjazdem. Wszystko już jest spakowane. Komputer spakowany, klatki stoją już od wczoraj i koty już w nich nawet były w środku. Wrzuciłam tam smaczki, to dlatego. <laughs> Pokażę Wam później, jak te klatki wyglądają. Teraz jestem nad morzem, pogoda jest absolutnie fajna. I słuchajcie, w ogóle dowiedziałam się wczoraj od koleżanki, że to wcale tak nie jest, że marce są fatalne. Podobno to był najgorszy marzec od lat. <laughs> Taki mi się akurat trafił, no trudno. Morze przepiękne, wschód był na pewno super, chociaż nie byłam. Teraz jest dokładnie zmiana czasu, wobec czego ten wschód był troszeczkę później niż dzień poprzedni, więc na pewno było fajnie. No jest po prostu pięknie, a najbardziej podoba mi się tutaj to, że jest morze, plaża i jeszcze jest widok na góry. Przecudownie jest. Posiedzę sobie jeszcze parę minut po to, żeby się jeszcze ponapawać falami, a potem już śmigam, zdejmuję pokrycie z sofy, wynoszę do kosza i czekam na taksówkarza, żeby nas odebrał.
Tak wyglądają moje koty w kontenerach. Właśnie mój kot Carlos wcale nie jest zachwycony tym, a tutaj Doszka po prostu się wpasowała w tylną ściankę i czeka, co będzie dalej. Wszystkie są tylko doskonale zamknięte. Może nie wiecie, a może wiecie, że trzeba koniecznie mieć ze sobą miseczkę na jedzonko. Ja tutaj mam kilka suchych kłaczków i tutaj mam też lód zamrożony w pudełku po to, żeby one mogły się napić w momencie, kiedy będą sobie potrzebowały. Ta woda sobie będzie tutaj się roztapiać i one sobie ją będą mogły pić, jak będą chciały. Konieczne jest mieć obydwa pojemniczki, nawet jeśli do nich niczego nie wkładacie, inaczej was nie przyjmą na samolot. Tutaj mamy imię kota, gdzie jedziemy i kiedy ostatni raz były karmione, ale i tak linie lotnicze sobie ponaklejają różnego rodzaju swoje własne rzeczy. To, co jest ważne, to mam jeszcze dodatkowe trytytki po to, żeby zamknąć dokładnie tutaj drzwiczki w tym miejscu, bo <clears throat> po sprawdzeniu klatki kontrola celna będzie chciała to zrobić i oni sobie tutaj zamkną. No i czekamy. Myślałam, że mam być na lotnisku 3 godziny wcześniej, ale niestety okazało się, że tutaj jest zamknięte i powiedziano mi, że będzie otwarte najwyżej 2 godziny wcześniej. Także zastanawiam się, czy nie powinnam pójść gdzie indziej po to, żeby oddać moje koty. W Katarze to było zupełnie prostsze, dlatego że tam w zasadzie tych okienek katarskich jest bardzo, bardzo dużo. Podeszłam do byle jakiego i zaczęłam się odprawiać. I tyle. A tutaj, no nic, muszę czekać. Wszystko gitaskowo, wszystko gitaskowo, kochana. Przyjechałam tak, jak było napisane, 3 godziny wcześniej. Skoro umówiłam się z kierowcą na za 15, pewnie tak o pełnej wyjechaliśmy, to jakoś 15 pobyliśmy tutaj na lotnisku, więc byłam 15 po 10 na lotnisku. Panie zaczęły się kręcić przy biurkach tak koło 11 i w zasadzie zaczęły obsługiwać klientów tak 11:25, właściwie to chyba 30 albo 35, ale to nie problem, bo stałam pierwsza w kolejce, w związku z czym bardzo szybko zaczęłam być obsługiwana, ale ta obsługa, słuchajcie, z kotami i tak trwała godzinę. Zaczęli mnie obsługiwać jakoś tak za 25, a skończyłam 20 po 12. Trochę to trwało, warto być wcześniej z kotami. To było bardzo ciekawe doświadczenie i wyglądało trochę inaczej niż to, czego doświadczyłam w Katarze, bo w Katarze zaraz przy biurku przyszedł pan, obejrzał wszystko, pani sobie sama pozamykała trytytkami swoimi własnymi moje klatki i zabrali mi zwierzaki, a tutaj pan zabrał mnie ze zwierzakami. Zaprowadzili nas do takiego wielkiego pokoju ze skanerem i pani chciała, żebym wyjęła moje koty. I to mi się już zdarzyło, słuchajcie, na lotnisku w Lufthansie. No, Lufthansą leciałam, ale na lotnisku w Dublinie. Wielkie lotnisko, maszyna na lotnisku. Czyli cała ta hala, gdzie wszyscy odlatują, po prostu tysiące ludzi. A oni mnie poprosili, żebym wyjęła mojego kota z klatki.
No kurczę, kot to nie pies. <laughs> Pamiętam, że byłam tak zdesperowana, tak go mocno złapałam wtedy, że on w ogóle był przerażony tym, co się dzieje. No poza tym, że był przerażony tym, co się dzieje, to jeszcze mógł uciec. Ale był tak sparaliżowany tym, jak ja go mocno złapałam, że później się martwiłam, że mu coś zrobiłam, ale faktycznie, wiecie co, na tej wielkiej hali lotniska kazali mi go wyjmować z klatki po to, żeby klatka przeszła przez skaner. W Dosze pan przyszedł, jakiś taki umundurowany, przyszedł pan i obejrzał sobie w środku wszystko i zobaczył sobie, co tam się dzieje, poświecił sobie latareczką i w ogóle nic mi nie zawracali głowy. A tutaj zabrali mnie do tego dużego pokoju, co prawda, ze skanerem, ale pani mówi tak, a jak go wyciągniesz, to on ucieknie pod skaner? A ja, no jasne. <laughs> Także poprosiła o autoryzację tego, że może zajrzeć, a nie musi przepuszczać przez skaner. Włączyła sobie latareczkę pani i zaczęła tam świecić do środka i sprawdzała, co jest w środku. Udało się bez wyciągania, także było całkiem nieźle. Aczkolwiek no trwa to trochę, no oczekiwanie trwało też trochę. Moje koty już trochę zmęczone też, ale to dobrze, jak będą zmęczone, to pójdą spać, nic im nie będzie. A mnie właśnie stres odszedł, bo jednak mimo wszystko byłam przygotowana na to, że będę potrzebowała znacznie więcej dokumentów, bo wylatując z Kataru potrzebowałam sporo dokumentów. Natomiast tutaj potrzebny jest tylko paszport ze szczepieniami i zaświadczenie o tym, że mają przeciwciała na wściekliznę. Pani nawet tylko zapytała, czy mam, zobaczyła, że jak zaczęłam wyciągać, mówię, a dobra, to dobrze, w porządku i tyle. A tam jeszcze było mnóstwo innych dokumentów, więc teraz jak tu jechałam, wiedziałam, że według listy mam wystarczającą ilość dokumentów, ale jednak miałam poczucie, że powinnam była załatwić więcej papierów. <laughs> W kolejce to tak się zestresowałam, słuchajcie. No, to nie jest tak, że się czegoś bałam, że byłam sparaliżowana stresem, ale jednak stoję w kolejce godzinę wcześniej niż ktokolwiek w ogóle się pojawi i czekam i w zasadzie no, pogadałam sobie z panem, który potem się okazało, że był odpowiedzialny za to, żeby mnie zaprowadzić do tych skanerów i tak dalej z kotami. W pewnym momencie poczułam, że tak mi się chce pić, że się cieszyłam, że wzięłam dużą butelkę wody ze sobą, bo zaczęła mnie aż boleć głowa, ale myślę sobie właśnie, że to z takiego ukrywanego stresu i się odwodniłam właśnie z tego ukrywanego stresu. Jak się napiłam tej wody, to już było zupełnie w porządku. Wypiłam całą od razu. Kociorsy nie piły, mimo że miały wodę. No, a teraz jak już zszedł mi stres, to znowu chce mi się pić i chce mi się jeść. Bo jak rano się wybierałam, wcale nie myślałam o jedzeniu, ale nic. Teraz się rozejrzę, już muszę iść do bramki. Zaraz będą wpuszczać na samolot, dlatego nigdzie się nie zatrzymuję. Automat z chipsami, Coca-Colą, kanapkami i szynką.
Jesteśmy, dzień dobry. Dzień dobry. Carlosku, cześć. No co tam u ciebie, Helka? Dojechaliśmy. Koty zainteresowane tym razem, co się tutaj dzieje. Trochę jest im zimno. Trochę zimno. Tutaj drugi, proszę, już też koniecznie chcę wychodzić. Koty dostałam błyskawicznie, naprawdę się nie spodziewałam. Jak tylko podeszłam do tego pasa, tutaj zwierzęta oddają przy pasie 1A. I muszę powiedzieć, że nie spodziewałam się, że to będzie tak szybko. Nie zdążyłam podejść, a tam już pan zawoził, więc go w drodze zawróciłam i zabrałam sobie klatki z kotami. Jesteśmy i czekamy teraz na transport. Super się cieszę, że tak dobrze poszło, wszystko jest w porządku. Oni nic nie jedli, nic nie pili, ale teraz mamy jeszcze chyba ze 2 albo 3 godziny drogi samochodem, więc może jeszcze sobie coś zjedzą, a może się jeszcze bardziej zniecierpliwią, zapewne tak. No a potem będą wysiadać w zupełnie nowym domu, więc to będzie kolejne dla nich wyzwanie, ale myślę sobie, że jak radziły sobie ze zmianami domów wcześniej, tak sobie poradzą i teraz. Pokażę Wam jeszcze, co mamy tutaj w środku. Koniecznie trzeba mieć naczynko na jedzonko, naczynko na wodę. Odrobinę wody nalałam i zamroziłam tą wodę, więc ona później się tak topiła. Tym razem nalałam zdecydowanie za dużo wody i dlatego musiałam ją trochę wysysać chusteczkami. W środku mamy podusię, a na tej podusi jest jeszcze taki wkład chłonny dla szczeniaczków, jak się uczą nie sikać w domu. I kładę to zazwyczaj na górę po to, żeby w razie jakiegoś wypadku, żeby to zaczęło wsiąkać. Ale wiadomo, że one jak chodzą tutaj, się kręcą i próbują się wydostać, to to będzie przekopane. Ale ostatnio to zadziałało bardzo dobrze, dlatego że wszystko, co było mokre, to było w sumie wsiąknięte w ten wkład. No nie, duszanko, już jest jej zimno. To nie temperatura dla mojego kota katarskiego. Zdecydowanie nie. A tutaj ten gościu to już też bardzo chce wyjść. Kombinuje, wie, którędy są drzwi, wie, gdzie tutaj zakładałam zamknięcia. Nic, będzie musiał jeszcze troszkę poczekać. Zobaczcie, u niego ta poduszka i ten wkład już są całkiem ze sobą zmiędlone i skopane. <laughs> Weź to przekręć teraz. A. <laughs> Patrz.
A jak za dawnych czasów. Nawet chodniczki się zgadzają.
Patrz, ale w ogóle ta klapa tutaj taka jest ten. Rzeczywiście dużo śmieci tu jest. A, fuj. Nie wchodź, nie wchodź. <laughs>
A, rozmiarowo tak jak było. Ojej. Parapet do obklejenia.
Nie szkodzi, to będzie do działania bardziej. O, ten obrazek.
Bo jest pogrzebiona. Mamy zdjęcie!
No, dobrze.
Ono tu musi zostać na zawsze.
Na zawsze może nie, ale zostanie. Fuj.
Duży ten pokój.
Duży jest, no. I okno jest też duże.
No, myślę, że będzie mniejszy.
Ja też tak myślałam, że będzie mniejszy.
Że optycznie będzie mniejszy. Nieprawda, jest taki duży jak był. Okna wszędzie.
Tak, otwieraj, otwieraj. No, mole na pierzynach, więc pierzyny pójdą chyba.
To są mycie odchody chyba. Jesteśmy, jesteśmy!
Tak, przyjdzie hydraulik, tak.